Sie. Sie.
Sie. Sie.
Sie. Sie. Sie. Sie.
Sie. Sie.
Sie. Brawo! Jak mam powiedzieć?
Sie, a tata manko.
Dobra. To ja zawsze chciałem to zrobić.
<laughs>
Sie.
Manko!
Dzisiaj zdrapujemy sobie zdrapeczki. Ile mogę?
Jedną.
Jedną mogę.
Tak. I musisz wygrać.
Wszystkie pieniądze.
A wygrana oczywiście idzie na
Jak wygrasz, to wygrasz dodatkową zdrapkę.
Masakra, dobra. Twoja liczba 3.
Nie mam okularów. 3. No i szukamy teraz trójeczki.
No i dobra.
W każdym pliku banknotów.
No lipa.
Ósemka.
Kurde.
Ale to jest dwie trójki, tak jakby do kupy złączone. Jedynka.
Nie, nie, nie.
Je.
Ja już myślałem. Co to jest 9?
Kurde.
Tak się 9 pisze? 4.
7.
O nie. O, jest trójka, ale to chyba...
Jest!
Ale to działa?
Dobra, dobra, tu na dole, ale na razie nie pokazujemy, to będzie wygrana.
No, jeszcze zdrap do końca.
A jeszcze tutaj?
No to już trójki nie będzie prawdopodobnie.
No nie ma trójki.
No i dobra, i teraz najważniejsze jest, ile
Dobra.
Wygrałem, tak?
Zbliżenie.
wygraliśmy. 10 tysięcy.
<laughs> 2 złote, nice.
Jest!
No, brawo.
Ale za złotówkę to i tak 100% zysku.
<laughs> Dodatkową zdrapkę wygrałeś do zdrapania.
Tak? Mogę jeszcze jedną?
Tak.
Dobra, to połoimy to w takim razie.
Dobra.
Kurde, jak ja nigdy nie zdrapywałem tego. Chociaż nie, kiedyś wygrałem chyba 3 złote też.
Ósemka.
To teraz
4.
4, 4, 7.
złotówkę musimy mu oddać.
No proszę, no.
No niestety.
No i lipa.
<laughs> Było 100%, żeby za każdym razem wygrywał. Ale dziękujemy Multi. I tak jesteś
Dziękuję.
Dzięki wielkie.
rekordzistą, ponieważ w zeszłym roku, przypominamy, tylko Karolek wygrał złotówkę.
<laughs>
Także jesteś, tak, jesteś drugim wygranym, w dodatku powiększyłeś o 100%.
No, lamus to jest. <laughs> No.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Multi podpisuje, <laughs> żeby nie było.
Proszę.
Dobra.
Dziękujemy.
Spoko.
Manko!
To zaczynamy.
No, drapie.
A te wszystkie będę musiał ten?
Nie, jedną tylko.
Okej, tylko jedno.
Inni też by chcieli podrapać.
Jak wygrasz, to wtedy możesz jeszcze jedną.
I co tam mamy? Szósteczka, tak?
No.
No i teraz szukasz tutaj szóstki.
I właśnie. I jak mam wygrać? Co musi być, żebym wygrał?
Szóstka.
<laughs> Szóstkę, szóstkę.
Cyfra 6.
Jeszcze taką samą liczbę musisz znaleźć.
Czyli wydrapałeś jedynkę mało.
O, oha!
Auć. Blisko.
Może tu? Nie.
9.
Ale jakby odwrócił. <laughs>
Odwrócić trzeba.
No i ostatnie nasze słowo. Niestety nie.
Nie, ale prawie, prawie.
Tak, prawie.
Proszę bardzo.
Dziękuję ślicznie.
<laughs> Dzięki.
I ponki oczywiście.
Ponki.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dzięki.
Miłego dnia. Trzymajcie się.
Dziękujemy. Siemanko! No i tutaj będziemy zdrapywać. Kolejny jest tu rembol do zdrapywania. Proszę bardzo, wybierz sobie zdrapkę. Cała wygrana oczywiście przechodzi na nasze konto.
Od razu mówię, że nie mam szczęścia do takich rzeczy, ale wiecie, kiedyś musi być ten pierwszy raz.
Patty.
Tak, na razie.
Więc no które bierzemy? No nie wiem, to...
Wiesz, ja wiem tyle samo co ty, także...
Dobra, to. No raz się żyje. I co, tutaj zdrapać?
Tak.
Ja pierwsze.
Tu najpierw wygraną.
A, dobra.
Jaka tu cyferka będzie i czego będziemy szukać?
No.
Będziemy szukać jedyneczek.
Jedynka.
No.
No to myślę, że maksymalnie złotóweczkę można wygrać. <laughs>
Nie, multi wygrał 2 złote. 4, 6, 3, niestety.
Mamy jeszcze trzy szanse.
Tak, jeszcze 3 szanse są.
Dokładnie.
Uwaga.
Po kolei.
Ale zaokrąglone od razu się pokazały.
8. A czyli maksymalnie złotówkę tutaj można wygrać?
Nie, co ty, dużo więcej, z 10
Nie.
A.
tysięcy chyba. Ile tam jest?
Szukasz numer 1 po prostu.
Tak, 10 tysięcy można wygrać.
A wygrana jest na dole tam.
Niestety, siódemka się okazała <laughs> nieszczęśliwa. I ostatnie.
Uwaga. No i dwójeczka, no niestety.
2.
Ale może zobaczyć, ile nie wygrałeś. Tu na dole te wygrane.
O, ile nie wygrałem, więc zobaczmy ile nie wygrałem. <laughs> Nie wygrałem 20 tysięcy złotych. No to super pocieszenie.
No, czyli miało być fajnie, wyszło jak zwykle. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Jeszcze podpis.
Dobra, to sobie później pocztą.
Macie niewygrane 20 tysięcy złotych.
Tak, wygraliśmy autograf, także dziękujemy.
Dziękuję bardzo jeszcze raz.
Dzięki.
Pisak, pisak.
Sie.
Manko! Mamy tutaj Olę, to nie jest układanie tarota, wbrew pozorom, także Ola będzie nam zdrapywać zdrapkę. Wszystkie zasady już tutaj uzgodniliśmy poza kadrem. Także Ola, tu masz do drapania, a tu sobie wybierz i życzymy powodzenia.
A ile można wygrać maksymalnie?
10 tysięcy.
Nie, 20.
Bo teraz pytanie, czy pojadę na wakacje, czy nie.
Tak, jest 20 tysięcy maksymalnie.
I szukamy piątki, tak?
Okej, i teraz co? I wszystkie.
Tak, ale pojedynczo. Napięcie rośnie. 1.
1, 2.
Piątkę, tak? A.
Mhm.
Tak, mamy piątkę. I 2.
2, nie.
O, i idzie po kolei. Dojdzie, piątka będzie wtedy. <laughs> 9, no niestety.
9, 500.
Po kolei.
Jest jeszcze szansa, czy już nie bardzo?
No jak, no pewnie, że jest.
7, nie, 3.
3.
3.
7, uwaga.
7.
O,
I ostatnia
Ostatnia.
uwaga.
szansa. I wakacji nie ma. <laughs>
To co, jeszcze jedną, czy nie?
No.
Nie.
Dobrze, Ola chce jeszcze jedną, będzie jeszcze jedna.
2,
Kurde, tak to zaczyna za każdym razem.
10. Dobra, ostatnie.
7.
7.
Pyk, pyk. O!
To 9.
9.
Jo.
Niestety. Także Ola nie ma szczęścia, ale my mamy szczęście, że Olę złapaliśmy. Ola nam się podpisze na zdrapce. No i tak dostaną widzowie.
Dowód, że podpisała.
No, dziękujemy ślicznie.
Dziękuję.
Dziękuję.
Sie?
Manko!
Witam w mojej kuchni.
Także kolejnego mamy tutaj zawodnika, który będzie próbował wygrać 10 tysięcy złotych. Proszę bardzo.
20!
20? Ej, naprawdę, naprawdę można wygrać tutaj 20 tysięcy?
20, dobra, niech będzie. No ja nie wiem, no, ja nie mam okularów.
Dobra, gdzie zdrapuję?
Tutaj wygrana.
Dobra, mam
A, tym razem zawodnik ma tu czarodziejską kartę.
Tak jest.
magiczną kartę.
Złotą. Tak. Którą nie bardzo idzie drapać.
Swoją broń do zdrapek.
I dziewiąteczka. I szukamy dziewiątki teraz w tych tutaj.
Jaki nieogar w ogóle, nie kuma, na czym polegają te zdrapki.
<laughs> 4.
4, dobra.
Niestety.
I teraz dwie?
Jedziemy dalej, tak?
1.
Kolejność 7. A ma być 1.
9 musisz.
Także szukamy dalej.
Jeszcze trzy te szanse.
Gdzie? Niestety. No ale do góry nogami dziewiątka by była. Trójka i jest!
Aj.
Piąteczka.
To nie jest dziewiątka? I ja cię...
20 tysięcy przeszło koło nosa.
Czyli nie. Zobacz ile.
Nie no.
5000 mogłeś wygrać.
Najwięcej. Dobra.
Dajcie mi jeszcze jedną szansę, chłopaki, dobra?
Maciek drapie jeszcze jedną.
Dzięki.
<laughs> A może chcesz monetą jednak? Będzie bardziej szczęśliwa.
Dobra, próbujemy wszystkich sposobów.
Tak jest.
Czyli najpierw tutaj.
Jedyneczka.
Jedyneczka.
Jedynka. I teraz musi paść jedynka, tak?
Musisz trafić jedynkę, tak jest.
Tak, tak, tak. Od razu dziewiątka. Ojej!
Jest jeden.
Jest, jest. I teraz patrzymy, co wygraliśmy.
Jedynka.
Uwaga.
Uwaga.
Dobra, gumisie.
Du, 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 du.
1 złoty.
Ale jest przynajmniej jeden.
To zabieram i wisicie mi jeszcze 50 groszy.
I jest 50 groszy. Dziękujemy.
Dziękuję.
Dzięki.
Zawsze wspaniale jest mieć szczęście.
Wiem, że ty się nie podpisujesz, ale tym razem ta zdrapka musi być podpisana. I ta też. Bo to też ją zdrapałeś. No to dla księgowej, żeby się rozliczyć.
Elegancko.
Nie no jasne, jasne. W końcu rozmawiamy o pieniądzach.
Dziękujemy, jasne.
Dzięki, powodzenia, ale co dalej.
<laughs> Dzięki.
Manko! Mamy tutaj tofiki. I Tofiki mówi, że ma bardzo dobrą rękę do zdrapywania zdrapek, więc tym razem liczymy na wysoką wygraną. Ja ci wybrałem tu mieszanie maszyny losującej.
Tak jest.
Zaczynamy. I mamy tam szósteczkę i teraz szukamy szósteczki w tych tutaj pozostałych. No, to pojedynczo. Już było blisko.
Ujo, myślałem, że już.
Trójeczka. Ósemeczka. No, jeszcze jedna szansa. No jakbyśmy odwrócili do góry nogami.
O, no niestety.
No niestety. Ale może zobaczyć, ile nie wygrałaś.
Niestety.
Chyba że ciebie to nie interesuje. Ale Tofiki ma jeszcze jedną szansę, proszę bardzo.
Jeszcze jedno, naprawdę?
A jasne, że tak. To co będziemy żałować?
Dobrze. To teraz może niech pan wybierze i...
Kurde, a ja mam dobrą rękę.
O!
Proszę, o.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Nasza liczba to 4.
Nie jest zbyt popularna, ale być może jest szczęśliwa.
Tak.
Właśnie dlatego, że...
Trójeczka, znowu... Nie, ósemeczka. Znowu tak.
Czyli dwa razy za dużo.
Dwa razy za dużo. Dziewiątka.
Już tak nie to wyglądało.
Dwa.
A, czwóreczka!
Jest. <laughs>
Nie, nie drap, czasami jeszcze wygra. A już, a dobra.
Nie.
Ale
Jest, jeden.
Złotóweczka.
złotóweczkę jest.
Złotóweczka jest.
No to tylko multi o złotówkę jest lepszy. <laughs> Niech się nie cieszy. No to już raczej nic więcej nie będzie.
Też mi się nie wydaje.
No ale dobra i złotóweczka.
Siódemeczka, piąteczka, ale złotóweczka jest wygrana!
Ale my mamy jeszcze i tak dużo szczęścia i to będzie podwójne, tylko poproszę pisaka.
Aha, no tak, zapominam cię.
Ponieważ teraz... I ludziki, jak siedzicie i oglądacie, to będzie to do wygrania gdzieś tam.
O!
Wyślemy. Dziękujemy ślicznie.
Elegancko.
Ja również bardzo dziękuję.
Piąteczka.
Dziękuję.
Miło było.
Dziękuję. <laughs>
Sie!
Manko!
A teraz mamy drapeczki.
Tak, i będziemy zdrapywać zdrapeczki.
Lepiej ode mnie.
Kolejny zawodnik, który spróbuje przebić Multiego, który wygrał całe 2 złote.
Multi 2 złote. To ja zastosuję sekret, który zdradził mi Magic of Y.
Tak.
Dlatego muszę wziąć te wszystkie zdrapki do ręki.
I pójść do domu.
Tu mamy zawodnika, który nic nie wygrał.
Nic nie wygrał, no niestety nie miał szczęścia. Jak widzisz, mamy tutaj kilka zdrapek. To jest bardzo ważne, mamy 5, 6, 7, 8, 9 zdrapek zostało jeszcze. 9 twórców musisz dorwać. Musimy wziąć kilka zdrapek w takim razie i trochę sobie pomieszać, żeby wybrać sobie tę właściwą zdrapeczkę.
Uczył się tego 3 lata.
Z nimi zrobić. To będzie moja zdrapka.
Proszę bardzo, ja zapamiętałem każdy ruch.
Dobra.
Jak nie, to sobie odtworzę.
Dobra.
No, pod warunkiem, że coś wygramy.
Pomyśl o jakiejś liczbie. Od jednego do 9.
Mam.
Masz?
Tak.
Ile pokazałeś?
Trójkę. No 3 razy 3.
3 razy 3, <laughs> czyli tak naprawdę
<laughs> Także.
Dzieli się.
mamy 6, 9, to nie jest przypadek oczywiście.
Tak, tak. Przynajmniej podwójna szansa.
I mamy, moja liczba to G.
9.
G. Moja liczba to G. Zobaczmy do kamery, G9.
Dokładnie.
I mam do wygrania aż
G.
Z drugiej strony.
20 tysięcy złotych, słuchajcie.
Na razie jeszcze nie. Mogę zostawić na koniec te wygrane.
Wygrane te na koniec.
Niech to będzie tajemnica.
Jest moja cyferka, którą... <laughs> No niewiele, tylko o jeden.
O, jest 9, jest 9.
Jest!
Jest 9, słuchajcie.
Ja!
Jest 9.
Jest spokojnie,
<clears throat> Dobra.
To jest dopiero początek magii, spokojnie, bez ekscytacji.
bez Tak jest.
To znaczy jedno jest pewne, już więcej dziewiątek nie będzie, bo chyba...
W drugiej grze mamy już 9. Znaczy, nie bądź pewnie, bo tutaj się już kryje Y. Magia Y.
Aha.
Tak, masz nawet ten.
Aha.
To zobaczmy może w takim razie Lenovo Y.
O, tutaj jest, dokładnie.
I tak samo magia Y.
Tak jest, tak jest.
I jeszcze powiem wam, że muszę mieć specjalne szczęście, żeby tu też był
O!
A ja mam trójkę właśnie z tej talii kart, dlatego powiedziałem trójkę, cyfry 3.
I dlaczego?
trójkę. Ciekawe.
No ty!
Jest Y tutaj.
Ale pokazałeś też trójkę dlatego w sumie do kamery.
Za dużo tu jest.
Ja chciałem zobaczyć, czy mam...
Wczoraj dostałem od Y trójkę.
Y.
Ja się ucieszyłem, że tutaj będzie czwórka, wiesz dlaczego?
Czwórka?
Nie.
Bo mam pudełko kart przypadkowe, trochę pogniecione, ale tutaj była czwórka, wiedziałem, że ona się tutaj znajdzie z bardzo prostej przyczyny. To jest czwórka.
<laughs> Dobrze, że nie inna. <laughs> Szczęśliwa.
Czyli już wiemy, że tutaj nic nie ma.
I dobrze, i teraz najbardziej interesuje nas, co jest ukryte pod tamtym kurde polem.
Przed tamtym polem.
To zostawmy na później.
A to w następnym odcinku.
Myślę, że tutaj możemy mieć co najwyżej 500 zł, nie? No dobrze, ale zobaczmy, ile przegraliśmy.
Dobrze, ale my nie powiedzieliśmy jeszcze się, nie dogadaliśmy, co
Przegraliśmy...
Czyli będzie...
zrobimy z tą wygraną.
Ja strzelam teraz magia, że będzie złotówka. Czy to przewidziałem?
Ja wierzę, że będę albo na równi z Multim, albo trochę lepszy.
Przebili.
1 złotych!
Jest! Ale dobre, 1 złoty.
Brawo!
Ale za to, że zaczarowałeś, to może zdrapać jeszcze jedną.
Jeszcze jedną.
Tak.
No teraz to już nie przedłużamy. <laughs>
Przedłużamy. Gramy wa-bank. Po dwa.
Dwa.
No właśnie.
Niestety. Czego nie wygraliśmy? Nie wygraliśmy.
10 złotych i 500 złotych nie wygraliśmy.
No także, ale oczywiście to tradycyjnie tylko podpiszesz się jeszcze nam na zdrapkach z drugiej strony.
Łukigie. Pięknie.
Bardzo ładnie. Się Manko! No i mamy kolejnego zawodnika, szczęściarza, który zdrapie nam kolejną złotówkę. Oby więcej. Także zapraszam.
Mam sobie wybrać teraz, tak?
Wybieraj, tak, wybieraj.
Tak.
Zamieszał.
Czyli naszą szczęśliwą liczbą, mam nadzieję, jest ósemka.
8.
No i teraz szukamy ósemki.
20 tysięcy.
O kurde, czyli główna wygrana w zasięgu. Już prawie że.
<laughs> A, prawie.
Ale nie tym razem.
Nie mam szczęścia.
Ale mimo wszystko bardzo dziękuję. Aha, i jeszcze nam się podpisze z drugiej strony na zdrapce.
Dziękuję bardzo.
Jakiś widz dostanie tą po prostu zdrapkę, ale poprosimy jeszcze markera.
Aha.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dzięki.
Manko! No, mamy kolejnego szczęściarza, który...
Do wygrania 20 tysięcy, może 10 zł, albo 10 tysięcy.
Tak. Na razie multi bije wszystkich, 2 złote wygrał.
Zaczynamy od szczęśliwej liczby. Zobaczymy, ile tu może być.
Podglądam, podglądam, liczba
6.
Szósteczka.
numer 6.
I teraz tą szóstkę
Dobra.
Czyli mamy podwójną szansę, bo jak odwrócimy dziewiątkę, to też...
musisz znaleźć.
A, właśnie. <laughs> Dobra, próbujemy.
Trójeczka, niestety. To jest dwa razy za mało.
Może razy dwa? A, już prawie, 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 prawie.
No ale dziewiątka już jest. Ale dobrze, nie chodziło.
Dobra, mamy szóstkę.
I...
A i nie ma.
Niestety.
Dobra, damy człowiekowi jeszcze jedną szansę. Mamy tyle zdrapek jeszcze w zanadrzu, także do dwóch razy sztuka.
Dobra, do dwóch razy sztuka w takim razie. Dobra, próba druga, próba druga, próbujemy. Trójka. Szczęśliwa trójka? Chyba tak.
Dla mnie szczęśliwa.
Tak, tak, bo ja trójkę wczoraj od Y dostałem kartę.
Trójka powinna być szczęśliwa, więc zobaczymy.
Tak, ale ona dla mnie będzie szczęśliwa.
Dwa. O, teraz jest szóstka.
6 i 4.
Dla odmiany. Oj, niestety.
Oj, aj, aj.
Czego nie wygraliśmy? Nie wygraliśmy głównej wygranej.
Było blisko,
Ja byłem też
Ale mimo wszystko
albo daleko.
na początku, ale
dziękujemy.
Dzięki wielkie.
I bardzo proszę jeszcze o podpis
Dzięki.
Dzięki.
z drugiej strony tych nieszczęśliwych zdrapek.
A teraz do pióra tego. Tam dostałem.
Dobra.
Elegancko.
Dziękujemy ślicznie.
Dzięki.
Dzięki wielkie, w ogóle miło poznać.
<laughs> Również
Sie.
Manko!
Ale jajo. <laughs>
Także zapraszamy. Coraz mniejszy wybór, ale jeszcze 4 są.
Okej. Teraz mogę się poczuć Adamem trochę.
Tak?
9.
9. No i
9.
To jest duża szansa w sumie, bo wszędzie jest dziewiątka.
teraz jak tutaj zobacz, tak wygląda. No nie, tu są zdrapałeś i teraz szukasz tutaj.
Aha. No to lecę na początku.
No, tak jest.
Gra pierwsza.
Lecimy, tak.
Lecimy, lecimy. No 9.
No i jest!
I co? I wygrałem Z, tak?
Nie no, oczywiście.
Tak, Zeta wygrałeś.
To ja w czepku urodzony, naprawdę.
Oczywiście normalne, że za pierwszym razem trafi.
To on. <laughs> Dobra, to dalej.
<laughs> Także nie ma co dalej drapać, bo już nic nie będzie. Ale
Ale zobaczmy, nie?
Aha. Tak? Mam drapać. Dobra, no to drapię, no.
drap. A w ogóle to mamy szczęśliwe tym razem zdrapki.
No to lecimy dalej. No 9.
Tak.
Tu możemy pozdrowić tych, co nie wygrali, bo to jest
I 4.
Ej, znowu 9.
człowiek, który trafił za pierwszym razem.
No.
Ty znowu trafił dziewiątkę. I co, i złotówka?
I też, aha, to już mam 2 złote, tak? Czy jak to wygląda?
No to już 2 złote wygrałeś, tak?
Aha, okej. A to potem mi wyślesz na konto, czy jak to ma wyglądać?
To już... No na razie złotówkę, 50%.
Dobra, jak 2 złote, to ja ci w gotówce wypłacę.
<laughs> W papierku.
Nie no, jeszcze traf trzeci raz, to ja przecież...
Nie, już nie ma. Nie, nie, nie tak.
A, już myślałem.
A czego nie wygrałeś tym razem?
Jak to...
No, piątki nie wygrałem, tak?
No tak.
Ty, ale...
Ale i tak chyba dobrze, nie?
Dobra, masz jeszcze 3 zdrapki.
O.
Nie odpuścimy gościowi, bo to <laughs> masz szczęście.
<laughs> Okej.
Dobrze, za chwilę się jeszcze podpiszę z drugiej strony.
Dobra, a dobra,
Proszę bardzo.
W nagrodę.
to ja wybiorę sobie. A jestem praworęczny, po prawej stronie będzie.
Dobra.
Okej. No to moja liczba tym razem to jest 4.
Nie no, jestem w szoku.
To jest dobra liczba, czy tak średnio?
Średnia.
Średnio.
Mało było.
No dobrze, gra pierwsza. No nie. Ale bym wygrał 7 dych prawie, zobacz.
No właśnie, no to
Prawie.
Bym.
już
Bym wygrał.
rekord na kilka lat. <laughs>
I też nic. Ale jeszcze jedna gra,
Jeszcze 3
Spokojnie, jeszcze 3.
uwaga.
cyferki.
3 T.
6. To nie.
Już blisko.
To nie.
Uwaga, uwaga. 9. Nie. I 8.
No niestety, czyli aż tak do końca nie masz tego
Aj.
To już skończymy na tej.
szczęścia, ale to i tak było wyjątkowe.
<laughs> Tego nie było, wytniemy to.
<laughs> To wytniemy.
I ktoś te zdrapki dostanie sobie w prezencie kiedyś od nas.
O, super, to też, tak?
No, tak.
Tak?
Kosper, niemożliwe. Dzięki.
Kurde, w szoku jestem.
Się.
Manko.
Witamy serdecznie.
No, Jasiu nie ma tutaj za dużego wyboru. Drapiesz obydwie. W jakiej kolejności?
Mhm.
Ej, podpowiem, Jasiu drapie swoją pięciogroszówką.
Moja liczba to 3.
To no 3, nie za daleko. No i teraz szukamy trójki wśród tych 9. Nie, 6.
U, jest trójeczka.
Ty! Jest!
Jest.
Ile?
5?
5 złotych!
5 zeta. O kurde.
Pobił Multiego. Multi miałby...
Proszę bardzo, ale nie mówmy hop, bo to jeszcze może być coś, nie?
Może być.
Może być. Już wiemy, że może być. Brawo.
Lecimy dalej. Na początku sprawdźmy, co tu mamy. Ósemeczka, siódemeczka i trójeczka.
Aha, czyli w odwrotnej kolejności.
Najpierw to i później tylko...
Mhm.
No i teraz...
Czyli co, siódemeczka albo trójeczkę polujemy, nie?
Dokładnie.
Tak, mamy 2 500 albo...
Tu mamy trójeczkę.
Siódemka albo trójka.
Ale to jest 5. A tu muszę... A, dobra.
I uwaga.
<laughs> Czary mary, hokus pokus.
Nic nie ma.
Moja liczba to
Nic nie ma.
Ja jeszcze nic nie widzę.
5.
5.
5.
Nie ma.
To tylko 5 zł, ale i tak ładnie
Bardzo ładnie.
I tak najwięcej ze wszystkich wygrałeś.
Adam jeszcze musi nam pisaczkę dać i podpiszemy tą szczęśliwą zdrapkę.
Pewnie.
Aha.
No, także już widzę amatorów chętnych na ten autograf.
Czyli... No.
Coś go na pewno dostanie.
Pięknie, proszę bardzo.
O.
Dzięki wielkie.
Dziękujemy, Jasiu. Kurde, ale pobił.
Dzięki.
A multi się cieszę, że miał 2 złote.
Dzięki wielkie.
Ty, a w ogóle w 20 zdrapkach mieliśmy chyba...
I proszę bardzo, piątaczka.
Ja już teraz nie pamiętam ile.
Dobra, to dzięki wielkie.
Wygrane były, no dzięki jeszcze raz.
Ja tam pokleję teraz.
O.